trzeciego maja bieżącego roku w Polskim Towarzystwie Zgoda w Vancouver, British Columbia, Kanada, grupa Epizod pod przewodnictwem Ireny Gostomskiej zorganizowała spotkanie z załogą jachtu NEKTON. Aby przybliżyć Państwu temat, kilka słów wprowadzenia. Otóż dziewiętnastego września dwa tysiące szóstego roku dwa jachty, NEKTON i Stary, jako pierwsze polskie jednostki burta w burtę wpłynęły na wody Pacyfiku poprzez cieśninę Beringa, przekraczając symboliczną bramę Northwest Passage, czyli przejścia północnego. Tylko dziesięć jachtów zdołało pokonać tą trasę w czasie jednego sezonu żeglarskiego i tylko oni dokonali tego w sto lat po legendarnym Roldzie Amudsenie. Jacht NEKTON przycumował do nabrzeża Granville Island w Vancouver dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące szóstego roku, gdzie powitany został przez miejscową Polonię. Wówczas nie było miejsca, czasu i sposobności na snucie opowieści. Teraz taka okazja się nadarzyła, ponieważ załoga jachtu mieszka w Kanadzie, wprawdzie na przeciwległych jej wybrzeżach. Zdołała się ona jednak tu zebrać i zaprezentować historię jachtu oraz osobiste wspomnienia z tej wyprawy. Od koncepcji poprzez budowę jednostki w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt osiem na działce państwa Alicji i Franciszka Natanek w Nowym Sączu, a następnie wodowanie jachtu w Trzebieży w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i szereg rejsów przygotowawczych, barwna opowieść ilustrowana slajdami i czterdziestopięciominutowym filmem wiodła słuchaczy aż do momentu zawitania do Vancouver.
Przed nami główki portów i parę tysięcy mil. To teraz przedstawiam załogę. Złoty, Vancouver. Daniel, Vancouver. Kaziu, Toronto. Srogi, Ania, Toronto. Łukasz, Toronto. Geruś, Woodbridge, Ontario. Płyniemy, Srogi, płyniemy!
Przy herbatce z rumem i ptysiami oraz podkładzie muzyki szantowej Daniel Nogaś, Wiesław i Gerard Natanek snuli swoje opowieści. Spokojnie i skromnie przysłuchiwali się temu rodzice żeglarskiej dziatwy w oczekiwaniu na kolejnego swojego syna, kapitana Tadeusza Natanka, który wraz z żoną Anną w tym czasie niestety był jeszcze w samolocie zmierzającym do Vancouver. Wyczyn pokonania wód Arktyki przyniósł załodze Nektona całą gamę nagród i wyróżnień. Za żeglarską pasję, uparte dążenia do wytyczonego celu otrzymali oni srebrny sekstans, nagrodę ministra gospodarki morskiej za rejs roku dwa tysiące szóstego, a także prestiżowe kolosy. Relację przygotował dla Państwa Michał Radoszewski, Coquitlam, British Columbia, Kanada.